Culebra con la papaya.
Cześć, ja jestem Minionek. Dziś gram w Teen Titans. Teen Titans Battleground, jeśli dobrze pamiętam nazwę. I mam 990 tokenów. Dzisiaj uzbieramy se na tego tytana i zobaczymy, jak się nim gra. A, jeszcze. Nie zapomnijcie o lajku, dzwoneczku i subskrypcji na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nie! Zaraz mnie zabiją. Zobaczymy w ogóle... Au. Zobaczymy moce tego tytana i jak się nim gra. Myślę, że to będzie dosyć ciekawa kwestia, bo nie każdy może go kupić. Napiszcie jeszcze pod tym odcinkiem, czy byście chcieli drugi odcinek z tej gry. Bo jeśli tak, to bym uzbierał trochę tokenów i bym pokupował większość postaci z tej ostatniej krainy. Z ostatniej... Po prostu zaraz pokażę, zaraz objaśnię wszystko. No kurde! Okej, udało się go zabić i teraz gwiazdkę jeszcze, o! I kurde, nie, bestia! I chyba już nie powinno stać. No i uwaga! I stać mnie. 1003 tokeny.
O. I o, to jest ten <laughs> tytan. O. Ech. O, jeszcze. Jakbyście chcieli kolejny, napiszcie, jakbyście chcieli kolejny odcinek, to przetestuję niektóre postacie z fali trzeciej, tak to mogę przetłumaczyć. Na pewno przetestuję Flasha, przetestuję Aquamana i zastanowię się nad Speedim. Dobra, a tym razem wchodzę. O, ale to jest... Ja nawet nie wiecie, ile na to czekałem i ile na to zbierałem. Tylko że problem jest taki, że wszyscy się na mnie rzucają wtedy. Jak widzicie, ciężko jest z nim tutaj cokolwiek zrobić, bo każdy się na mnie rzuca. No. A 2 kile weszły i no trochę pogram jeszcze tą postacią, ale jeśli byście chcieli, to mogę nagrać... Dobra, nieważne. Po prostu napiszcie, czy byście chcieli ten kolejny materiał z tej gry i jeśli nie, to z jakiego trybu na Robloxie, bo raczej teraz nagram na kolejny odcinek Robloxa, a nie Fortnite'a, ale Fortnite też się za niedługo pojawi. I oczywiście dla tych, którzy będą się zastanawiali w Fortnite'cie, jak już będę, bo może być tak, że niektórzy będą się zastanawiać, skąd mam skina tego. Skąd mam skina Wolverina. To już da się go zdobyć. Jakimś większym problemem, znaczy powiem tak, jeśli chodzi o ten skin, <laughs> jest materiał z Robloxa, mówię o Fortnite'cie. Jeśli chodzi o ten skin Wolverina, jest go dosyć trudno zdobyć z tego powodu, że trzeba zabić Wolverina, a Wolverine aż taki prosty do zabicia nie jest. Chociaż w sumie może teraz będzie prościej go zabić. Nie!
Zginąłeś? No jak on nie zginął? Giń! Dobra, muszę się trochę uleczyć. Ale ten tytan jest w ogóle ogromny do innych postaci. Sorka. I jeśli chodzi o materiał ten, który był ostatni ze Spellbreak, to raczej drugiego nie nagram, bo nie widzi mi się grać w Spellbreak. Nie chcę po prostu. Ej, no gdzie on znikł? Ten czołg. O, udało się. Szczerze? Myślałem, że on będzie słabszy, bo jak widziałem, jak nim ludzie grają, no to on nie był aż tak mocny. I chyba jeszcze nawet w tym odcinku dam radę pokazać wam wszystkie mapy, jakie tutaj są. Bo są trzy, na dwóch już byliśmy. Tylko czy załaduje? Powinno nam załadować jeszcze trzecią. No ale gwiazdka nie ma szans ze mną, no. Ta głupia bestia! No czemu? Mi się wydaje, że trochę rzucanie tym czołgiem jest popsute. Bo jak rzucam gdzieś dalej, to no widzicie, co się dzieje. Au, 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 au. Jeszcze dosyć, dosyć długo żyję, ale zaraz może się to skończyć. Czołg, czołg.
No. Dobra, bestia zginęła. Ja z HP mi ciężko. <coughs> Sorka. Poczekam trochę, aż mi się to HP odrodzi. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Raczej nie za długo. A naprawdę, jeśli myślicie, że jeśli byście chcieli to zdobyć tego tytana, którego ja mam, to nie myślcie sobie, że zagracie z tydzień i go zdobędziecie, bo naprawdę może być ciężko, żeby tak go zdobyć, bo ja go naprawdę parę miesięcy starałem się, żeby go zdobyć, jeśli dobrze pamiętam. <coughs> Sorka. Lekki kaszel mam. Zobaczymy jeszcze pod koniec, ile dostanę za to tokenów, bo naprawdę tyle, ile ja tutaj killi robię, to że ja jeszcze nie zginąłem. Chyba będzie rekord killi w ogóle. Kurde. Teraz mogę zginąć, a tego bym nie chciał. O, wyleciał poza mapę. To mnie uratowało. O nie, ktoś jest na górze, zleciał na mnie. Bardzo mało HP mam.
Pamiętajcie, żeby napisać właśnie komentarz, żebym wiedział, co chcecie na kolejny odcinek. I nie wiem, możecie napisać, że chcecie Fortnite'a, możecie napisać, że chcecie Robloxa, ale jeśli piszecie, że chcecie Robloxa, to napiszcie, jaki tryb z Robloxa. Może pojawi się nowa gra, ale no to jest dosyć mało procent, że ją w sumie będę nagrywał. Trzy bestie? Nie! Jedna zginęła. Druga się wycofuje. Znaczy, druga zginęła, trzecia się wycofuje. Nie, tu tyle ludzi teraz przyszło, że ja nie mam szans przeżyć. Jednak żyję. Lecą, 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 lecą. Pyk. Dobra, jeden zginął. Drugi ma mało. Zeskoczył. Bał się mnie. I trzeci zginął. Dobra, już te bestie zaczęły mnie się powoli bać. Oberwali mocno. Ten tytan jest strasznie mocny.
Dobra. Nie wiem. Ja naprawdę nie wiem, ile. W sumie puszczę wam muzykę, nie będę musiał wstawiać. Nie wiem, ile dostanę z tego tokenów. Podejrzewam, że dostanę z tego tyle tokenów, że będzie mnie stać albo prawie stać na tą trzecią falę. No ty... No chodź tu. O nie! Nie! Rozpadłem się, zabili mnie. Niestety. Ile dostanę z tego? Prawie jednego kilo zabrakło, żeby było 50 kili. To jest nienormalne. To jest naprawdę chore. Patrzcie, prawie mnie stać na to. To jest naprawdę chore.
Nie wiem, kiedy mapa się zmieni, ale <coughs> podejrzewam, że odcinek trwa już z około 20 minut. Więc jakbyście mnie zostawili, to by było fajnie. No. Musiało to być tyle Robinów. Zostawcie mnie. I tak zginiecie. No ty najgorszy... No nie, no! Błagam was, jeśli będziecie takimi ludźmi, jeśli będziecie w to grać, to nie bądźcie takimi ludźmi. Dobra. Na dziś to już tyle. Pamiętajcie, aby lajkować, subskrybować, komentować, dzwoneczkować i nie zapomnijcie o tym, żeby udostępnić ten film znajomym. A ja z wami się żegnam i do następnego. Cześć!